Ale to następnym razem, dobra?
Dzień dobry, witam wszystkich. Przykleimy tutaj
Na miasto przyjechałem.
na teren zabudowany, tak?
Wejście. Tak.
Dostanę do tego? Gdzie mamy ten? A ja czegoś dostanę do tego chyba. Zobaczymy. Czy nie podsadzać.
O, super. O.
Wyzwoliliśmy Giżycko. Wyzwoliliśmy Giżycko. No. To od obłudy będziemy wyzwalali, od wysokich cen cukru.
Brawo.
Za chwilę będziemy obniżali ceny cukru. Gdzie jedziemy? Teraz tam pod ten, tak? Pod pierwsze miejsce, gdzie...
Jedziemy pod CPN. W CPN-ie robimy zakupy, zobaczymy, co jest i zobaczymy. Jedziemy później na parking naprzeciwko Lidla, ponieważ tam
I tam obniżać ceny.
będziemy obniżać cenę.
Właśnie, od czego będziecie wyzwalać Giżycko?
No, od obłudy, od podpisu, od absurdu, w którym marszałek Sejmu i najważniejsi politycy ze wszystkich klubów parlamentarnych, wicemarszałkowie dają sobie 30 tysięcy premii w sytuacji, w której rząd nam każe oszczędzać na OFE, na ubezpieczeniach zdrowotnych, na budowie dróg, a tymczasem liderzy polityczni wpłacają sobie takie duże odszkodowania.
Do białego samochodu.
I też będziemy uwalniać Giżycko od wysokich cen cukru. Sprzedajemy cukier przed Lidlem o złotówkę taniej.
Panie Januszu, dzisiaj pan to pan?
Ja to ja. <laughs> To ja to ja.
Ten prima aprilis wszystkich może zmylić.
Nie, <laughs> nie, to właśnie. Niespodzianką jest to, że część osób myśli, że my sobie może żartujemy, a my naprawdę wyzwalamy Polskę. Rozpoczynamy gigantyczną trasę, 140 tras, takich jak dzisiaj, przez wiele miejscowości, gdzie uwalniamy Polskę od obłudy, najogólniej mówiąc.
I obniżać ceny będziemy.
Dzięki. No idziemy dalej.